Rodzina Imada pochodzi z Tunezji. Urodził się w Niemczech, ma niemiecki paszport i pracuje jako operator maszyn. Muri, w niektórych artykułach jej imię jest Sana, być może pseudonim, pochodzi z Tunezji do Niemiec około dwa tysiące trzynastego roku z wizą studencką, dostaje niemiecki paszport i podwójne obywatelstwo poprzez małżeństwo. Jest importowaną panną młodą, którą pomagają jej rodzice. Będą mieli syna i córkę. W chwili zbrodni znów jest w ciąży. Rodzina najpierw mieszka w Andernach, potem w Mendig, w Nadrenii-Palatynacie. Muri uczy arabskiego w koledżu. Małżeństwo jest brutalne. Muri ucieka z obojgiem dzieci do schroniska dla kobiet w Limburgu. Nie wolno mu się do niej zbliżać. W dniu dwudziestego piątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku mężczyzna śledzi żonę w Limburgu i wyprzedza ją z dużą prędkością. Muri slash Sana zostaje wyrzucona dwadzieścia dwa metry w powietrze. Wtedy jego pożyczone Audi rozbija się o ścianę domu. Świadek chce pomóc Muri. Sprawca następnie wyciąga broń. Imad bierze siekierę i nóż rzeźniczy z kufra i pięć pociągnięciami odcina głowę swojej byłej żonie. Potem zawala się i zostaje aresztowany. Ze względu na obrażenia od uderzenia zostaje zabrany do szpitala. Policja znajduje pistolet, siekierę i nóż. Dzieci były w przedszkolu w czasie przestępstwa, odbierają je pracownicy opieki nad dziećmi. Jeszcze jedno słowo o narodowości sprawcy. Wiele mediów podkreśla, że sprawca jest Niemcem. Spójrzmy na historię. Jeszcze przed zbrodnią członkowie rodziny sprawcy pojawili się w schronisku dla kobiet, by zaciemnić i zagrozić Muri. W związku z tym zbliża się przeprowadzka do innej placówki ochroniarskiej. Nie ma żadnych niemieckich rodzin, które poparłyby takie morderstwo. Z kolei w przypadku morderstwa honorowego współpraca rodziny sprawcy jest zwyczajowa. Na pytanie, skąd sprawca wiedział nawet o adresie w Limburgu, są dwa teorie. Jedna z nich to ta, że siostra sprawcy miała kontakt w biurze meldunkowym mieszkańców. Druga teoria jest taka, że sprawca zatrudnił prywatnego detektywa. W maju dwa tysiące dwudziestego roku rozpocznie się proces przed sądem rejonowym w Limburgu. Ekspert psychiatryczny oświadcza, że sprawca jest w pełni zdolny do winy. W lipcu sprawca zostaje skazany na karę dożywotniego więzienia. Określona zostaje szczególna waga winy. Oczywiście, obrona ogłasza apelację. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.